A jaki zrobić system do tego odcinka? Nie wiem, będziemy omawiać ostatni odcinek Dragon Ball Super. Chyba tyle, nie? Hej, siemanko, witajcie na kanale Xenoverse Polska. Dzisiaj długo, długo nie było nas w tej serii, aczkolwiek powiedziałem, że nie będziemy omawiać wszystkich odcinków, aczkolwiek troszeczkę może przesadziłem. Słuchajcie, na ten odcinek sześćdziesiąty szósty myślę, że wielu z was się napaliło, łącznie ze mną. Powiem wam tak, nawet zrobiłem recap ostatnich odcinków, ostatni odcinek, który omawiałem, był to pięćdziesiąty siódmy. Zrobiłem recap odcinków od pięćdziesiątego ósmego do odcinka sześćdziesiątego piątego, ale nie wiem, przygotowywałem się trzy godziny, coś takiego, że sobie poprzypominać to wszystko. Wszystko miałem przygotowane, no i nie zdążyłem tego zrobić. Ale spokojnie, przyda się. Zanim przejdziemy do odcinka sześćdziesiątego szóstego, zrobimy taki naprawdę króciutkie przypomnienie tego, co się działo. Między innymi w pięćdziesiątym dziewiątym odcinku widzieliśmy, co widzieliśmy. Big Brother Zamasu, podglądanie oczywiście, tak, jeżeli pamiętacie. No i co? I to był odcinek, w którym można powiedzieć tylko tyle. To był odcinek pięćdziesiąty dziewiąty, który był Big Brother Zamasu i zniszczenie przez wirusa. Także no, nawet nie wyobrażam sobie, jakbym miał przytoczyć ten odcinek, jakbym miał o nim cokolwiek powiedzieć. To było wszystko. Ale słuchajcie, już od sześćdziesiątego odcinka zaczyna się, nam się poprawiać. A co jest dobrym znakiem? Jest to nowy ending. Jeżeli dobrze pamiętam, to od sześćdziesiątego odcinka. A jeżeli nie, to trudno, mi się coś pomyliło. Ale nowy ending z polskimi akcentami. No zobaczcie, no sami zobaczcie. I żeby nie było, oprócz tego refrenu jest to ending, który mi się najbardziej podoba. Dalej, co mieliśmy tam? Bardzo jakieś tam różne tam zmagania i tak dalej naszych bohaterów. Natomiast widzieliśmy w sześćdziesiątym czwartym odcinku. O, jak mnie to bolało, jak mnie bolał ten odcinek. I zobaczcie, porównajcie ten obraz i ten obraz. Co widzicie? Widzicie jakieś różnice? Mnie to tak zabolało. Czy to jakiś był sabotaż? Jak można było tak ukazać Vegetę, że on wygląda jak ostatnia ciota? Tak ja to odebrałem, że ktoś po prostu, nie wiem, albo ten, ta osoba, która rysowała, albo nie wiem, dostała takie odgórne polecenie, masz tak narysować go, żeby on tak wyglądał. No, jak wygląda Vegeta, a jak wygląda Goku? W takim, wiem, że to są y, dalekie kadry, ale okej, to coś nam omówi o tym, jak wygląda dana postać. Ach, tragicznie to było. Dobra, ale przejdźmy dalej. Y, widzieliśmy dalej naukę Mafuby oczywiście, na Bożotubie i tak dalej. Udane wykonanie Mafuby jednak, wszystko, nawet udało mu się wy... nawet udało mu się wykonać tą Mafubę. Tylko zapomnieli o amulecie. No nie, no to, to, to było tra- tragiczne. Oczywiście widzimy potem fuzję Blacka i Zamasu, piękną. I to by było tyle właściwie z tego przypomnienia. A, jeszcze można zwrócić uwagę właśnie na Androida z Dragon Balla, który się pojawia sześćdziesiątym piątym odcinku i oczywiście w sześćdziesiątym szóstym też się pojawia. Co jeszcze? A i chata genialnego żółwia i tam też i tutaj też. To jest ciekawe, czy genialny żółw żyje, czy nie. Nie wiem. Ciekawe. I oczywiście przechodzimy teraz sobie już do sześćdziesiątego szóstego odcinka. Mam nadzieję, że się nie wynudziliście przez to przypomnienie, ale może, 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 może warto tak sobie przypomnieć, co tam się działo w poprzednim odcinku, że w jednym odcinku nie działo się prawie nic, a w drugim aż tyle, że nas kłuło w oczy niektóre rzeczy i tak dalej. Dobra, nie piszcie, że narzekam, ja tak mam. Ale powiem wam tak, jeżeli chodzi o sześćdziesiąty szósty odcinek, ogólną ocenę, zanim, nawet zanim zacznę go omawiać, ogólną ocenę, myślę, że to będzie takie osiem, spokojne osiem na dziesięć, okej. A moja osobista ocena jest to takie pięć, sześć może. Dlatego, że spodziewałem się czego innego po tym odcinku, a co innego dostałem, ale powiem wam, oglądałem drugi raz i jednak za pierwszym razem była ta moja taka frustracja, że normalnie dałbym tego, temu odcinkowi, jak pierwszy raz oglądałem trzy, ale obejrzałem drugi raz na spokojnie, okej, przesadziłem trochę ten odcinek, nie jest taki zły, ogólnie jest dosyć dobry. Jak dla mnie to po prostu czego innego oczekiwałem, ale dalej od czego zaczynamy, żeby już nie przedłużać tym wstępem, bo już mamy jakieś trochę czasu. Słuchajcie, Beam Clash oczywiście. Na początku był Galigan i co jest ciekawe, mamy Beam Clash samego Kamehameha, który prze... Goku, który przewyższa y, dwa Galigany Vegety i Trunksa. Co to znaczy? Czy Kamehameha jest wyższy od Galigana? Można by tak to interpretować. Czy to Goku jest silniejszy? Widzimy, dał z siebie pełną moc. I widzimy tego pączka Zamasu. Dlaczego mówię pączka? A widzieliście, jak on przebił tą Kamehameha? Zrobił nadział. Nadział, zrob... nadział go ten atak, to pączek, galaktyczny pączek. Goku sam, tak jak mówiłem, Vegeta i Trunks razem ten sam atak właściwie, no nie wiem. Dalej widzieliśmy oczywiście, jak Goku widzi jego szansę, że Zamasu ma tutaj powiedzmy złamaną rękę, czy tam coś w tym stylu i potem Zamasu jednak go łapie, miażdży mu kostkę chyba, coś w tym stylu, tak to wyglądało. I Goku, powiem wam tak, moje spekulacje były takie, że on sam nie da rady pokonać Zamasu i użyje Kaiokena i będzie Kaioken Kamehameha w formie Blue. I coś nowego, coś fajnego i potem będzie... Z... Ale nie, on potem po tym jednym kopnięciem, do jednego kopnięcia użył Kaiokena. Nie byłoby to lepsze, że tam było ich dwóch, a to był jeden i on przewyższył i wtedy nie mielibyśmy takich dylematów, nie? Narzekam, wiem. Ale nie czepiajcie się. To jest taka moja rola, no, żeby się czepiać. Dalej oczywiście widzimy Goku opada, Zamasu dalej wkurza się, zwiększa swoją siłę i przybiera taką jeszcze mniej estetyczną formę. Rączka mu rośnie. Aha, tylko jedna. Ciekawe od czego. I co dalej widzimy? Goku powodu... Goku proponuje e, <laughs> formę. Goku proponuje fuzję. A Kaioshin zaraz, o masz kulczyki, tu już, wszystko.
Jakby, nie wiem, jakby, o, za, nie wiem, jakby oni zaproponowali może, a to Goku od razu, a no rzeczywiście, przecież możecie wykonać fuzję, nie ma problemu, macie od razu moje kolczyki, wpycha im na siłę te kolczyki, macie, żryjcie. <laughs> Dobra. I co dalej było? Dalej było? Vegeta, te pierwsze kadry mi się spodobały. To były fajne strony tego odcinka. Powiem wam, jak drugi raz oglądałem, zobaczyłem sporo takich fajnych rzeczy, które na pierwsze oko mi się rzuciło. Na przykład te fajne twarze Vegety, najpierw, że najpierw Goku mu mówi, on taki psz, zdziwiony, tak tam taki zły, a potem ta mina taka Trunksa, który tak ee, ale ja, ale, ale jak? I w ogóle, nie? No i oczywiście potem widzimy tą piękną rękę Zamasu i tak dalej. I jak rozprawia się, gada, Vegetto ma gdzieś, to jego gadanie mu srup przypierdzieli, bo znalazł lukę. I to są takie, powiedzmy, mocniejsze strony. Taka mocniejsza strona się pokazała, która, właściwie to chyba strona Vegety, która pokazuje, że się odsłonił. Chociaż Goku też miał chwilę wcześniej taką, taką akcję. Potem widzimy krótka wymiana na ciosów i tak dalej. Vegetto udaje, że leży, chyba. I przebija go tym swoim mieczem, taki atak z zaskoczenia. A co widzimy chwilę potem? Jak Zamasu płacze. A Vegetto, really? Really, Zamasu, płaczesz? On tak płacze nad tym biednym losem tego świata, że tu... O Jezu. <laughs> To było... O, moja reakcja była podobna do Vegetto. No, przy tym, ale okej. I teraz mam teraz takie pytanie. Widzimy potem, jak zbliża się e, wehikułem czasu Bulma do Trunksa. I teraz powiedzcie mi, czy to było mądre z ich strony? Już nie, nie mówię tak, dopatrywać się logiki w Dragon Ballu to jest... Ale czemu nie? Czasami można. Może by pomyśleli nad czymś następnym razem. Czy mądrym było to zbliżenie się dopiero co naprawionym wehikułem czasu, że tak powiem, niedaleko pola walki, no. Przecież jak oni walczą, no to wszystko wokół lata i tak dalej, to lepiej się schować, nie wiem, pod ziemią nawet nie jest bezpiecznie, jak to było we wcześniejszych odcinkach, jak ludzie uciekali tam i tam tak dalej. Ale czy mądrym było dopiero co naprawionym wehikułem zbliżać się tam i ryzykować, że może padnie jakiś losowy pocisk i go rozpierdzieli w drobny mak i nie będą mieli jak wrócić, powiedzmy, ale jeżeli z nim w ogóle trafiłby w wehikuł, jak one zanim one tam wylądowały, zginęłaby Mai, zginęła Bulma, ale... Ah, wiem, czepiam się. I będę to powtarzał, że się czepiam, ale tak już mam. I może będę się bardziej czepiał tego odcinka niż innych, dlatego że e, zabolało mnie to. Co się chwilę potem stało dalej. Dalej widzimy oczywiście, Trunks otrzymuje oczywiście swój ułamany miecz. Piękny, mamy taki flashback, jak ludzie, tam te dzieci w tym odbiciu tego miecza. Fajnie, to i to, jak obejrzałem drugi raz, jak już potem byłem zły na to, co się stało po chwili, czyli że Eee, Vegetto się rozłączył i obydwaj dostali tym atakiem ostrym w podstawowej formie, to co warto podkreślić, co ich nie zintegrowało od scalonego Zamasu. Także no byli mo- mocno poobijani. I ja tutaj już jak Zamasu miał ich pociąć tym swoim mieczem, wskakuje Trunks. Oczywiście wcześniej jak przelał tą swoją ki na ten swój miecz. I co jest ciekawe, jest ciekawa transformacja miecza. Właśnie w podstawowej formie ona była biała ki, potem jak się zmienił w tego, jak to lubię mówić, Ultra S S J Goda, no to yy, zmienił właśnie ten kolor. Potem jeszcze raz, ale to zaraz. I co widzimy dalej? Trunks oczywiście widzimy, że to właściwie on będzie tym jedynym bohaterem, który on będzie walczył z Zamasu, no bo na Goku i Vegetę już chyba nie możemy liczyć. I widać, że jego chęć ocalenia tej ludzkości i świata była tak silna i spowodowała, że bezwiednie tworzy Genkidamę. Ludzie oddają mu swoją energię, nie wiem, czy też natura raczej też, bo to by nie była tak wielka ta kula. Pytanie teraz też, bo nie, niewiele ludzi zostało na ziemi, na to wychodzi. I tworzy tą Genkidamę i co się dzieje? I Trunks po prostu cała ta energia spływa na niego. Goku i Vegeta dają mu swoją energię nawet, a potem on wchłania tą energię. Widzimy kolejną transformację miecza, kolejną przemianę miecza. I po tej chwili już właściwie można powiedzieć, że odcinek nam się kończy. Trunks już przebija Zamasu i rozcina go właściwie w pół. Tak jak był podzielony na pół, tak on mu się pomógł rozdzielić. No i słuchajcie, w zapowiedzi tego następnego odcinka pojawia nam się nikt inny jak Zenosama. Ale to już myślę, że tutaj nic wiele. Widzimy oczywiście też gang Pilafa, widzimy kawałek Whisa, Beerusa. W tym odcinku widzę, że nam trochę długo zeszło, także jeżeli byście chcieli jakieś spekulacje na temat, co się wydarzy w następnym odcinku, powiedzmy na przykład przed następnym odcinkiem, czy to w piątek, czy w sobotę, bardziej w sobotę chyba, to dajcie znać, czy chcecie spekulacje na temat tego, co może się wydarzyć w następnym odcinku. A ja już nie będę przedłużał. Opowiem wam, no ten odcinek jest taki dla mnie, hmm, jeżeli pierwszy, tak jak mówiłem, pierwszy raz go oglądałem, troszkę inaczej na to patrzyłem. Ale, ale za drugim razem myślę, że podszedłem do tego bardziej na chłodno, nie pod emocji. No, bardziej liczyłem na to, że Vegetto odegra tutaj większą rolę, że to właściwie będzie cały odcinek, poświę- cały odcinek poświęcony Vegetto, a nie tak jak w tym przypadku osiem albo nie wiem, dziewięć minut. Fakt, fajnie to było, fajnie było zobaczyć taką postać, ale no może to byłoby takie, nie wiem, bardzo za dużo w stronę fuzji, chcieli może pokazać w ten sposób. Właściwie tak, zostało jeszcze wytłumaczone, dlaczego w sadze Buu Vegetto się rozdzielił i tylko godzinę może być scalony. A jeżeli zużywają więcej energii, no to ta fuzja to jest takie na moment, na chwilę. Nie wiem, tak jak w tym przypadku było, mieli być na godzinę scaleni, nie wiadomo na ile to było w rzeczywistości. I pytanie jest właśnie takie, czy może twórcy chcieli stworzyć w ten sposób taką lukę, że okej, wcześniej było coś takiego, że mają trudnego przeciwnika, okej, ale dlaczego nie zrobią fuzji i go pokonają?
W tej chwili już będzie coś takiego. Słuchajcie, mo- mogliby zrobić fuzję. A ktoś mi powie, dobra, ale to będzie tylko na chwilę i nie ma pewności, czy go pokonają, a jeżeli go mi się nie uda pokonać w tym czasie, to będą otwarci na ataki, bo jeżeli się rozłączą w nieoczekiwanym momencie, a przeciwnik będzie jeszcze niepokonany, no to mogą zostać pokonani na momencie. I wydaje mi się, że to jest dobre podsumowanie tego odcinka, po co on był. Właściwie nie tylko po to, ale też po to, a, a żeby właśnie pokazać tutaj Trunksa ładnie, pięknie, w ogóle pięknie było to wszystko ukazane pod względem właśnie technicznym. Rysunki, po prostu nawet kadry, jeżeli zatrzymywało się na, na siłę, się chciało znaleźć dobry kadr, to było, było bardzo ciężko. I pamiętajmy, że to jest anime, to jest po prostu animacja. To się dzieje w ruchu, to jest zrobione, nie wiem, na, na kolanie, bo to jest y, tasiemiec, można powiedzieć, odcinki na szybkości są robione, żeby się wyrobić z terminami. Aby ten odcinek był bardzo, bardzo ładny i nawet jeżeli będzie chyba remake na Blu-raya, to nie wiem, czy cokolwiek w nim zmienią. Słuchajcie, dobra, tyle. Tak jak mówiłem, jeżeli chcecie jakieś spekulacje na temat tego, co się może wydarzyć w następnym odcinku, no to napiszcie, zrobimy jakiś taki filmik. A do tego czasu ja się będę z wami żegnał. Jeżeli chcecie kolejne odcinki tego typu, a jeżeli wam się podobało, też to dajcie łapkę w górę, a jeżeli nie, to dajcie łapkę w dół, nie ma problemu. Ja się bardzo nie spinam, tylko bo bardzo byłbym wdzięczny, jeżeli byście mi napisali łapkę w dół i na przykład za bardzo się czepiasz! To był mój ulubiony odcinek, a ty za bardzo się czepiasz. To mi to napiszcie, żebym wiedział, o co chodzi. Dobra. No i oczywiście subskrybujcie, tak. To będziecie powiadomieni o kolejnych filmikach. A na dzisiaj już definitywnie, tfu, definit... Stół z powłamywanymi nogami. Definitywnie tyle. Ah. A co będzie, jak się skończy Dragon Ball? Jak się będzie? Co będzie, jak się skończy Dragon Ball Super? Myśleliście o tym? Ja pierdzielę, czy myśleliście o tym, co będzie, jak się skończy Dragon Ball Super? To chciałem powiedzieć. Za długo już gadam. Stanowczo, już się mylę w zeznaniach. Nie? Ciekawe takie. Co się stanie, jak skończy się Dragon Ball Super? Będzie taka dziura. Hmm. Może zrobimy remake pierwszej części, nie? Fajnie by było. Oglądasz jeszcze? To daj łapkę. Żartowałem, nie będę prosił łapki. Nie będę prosił łapki. Ale jak obejrzałeś do końca, to fajnie, miło mi. O, ja idę montować teraz to. I mam nadzieję, że się w miarę szybko wyrobię. To na razie. Żartowałem. To będę jeszcze przez pół godziny. Nie żartowałem. Idę.